Z nami na disy. Z nami kurwa na disy.
Ty, z nami na disy, kurwa. Ty pa, jego fura. Ty, dawaj lejemy.
Jeden ma ryj jak pies, drugi ma pysk jak logopedy. Zamiast nagrywać nuty, powinieneś iść do logopedy. Anglik nocny targ, ale te loże zajebał komornik. A nie myłem chuja przez tydzień, żebyś mi się nie dobierał do spodni. Robię to kurwa jak Deichmann, wyjebie go stąd jak zła IFL. Dostałeś kosza od sam wiesz kogo, chociaż nie grała na ASL. Jebany Anglik 2K, fake ma chaina, się wozi jak two chain. Nie jesteś Kai Cenat, jesteś kolabo czapy za zdusem.
Wronek of yeah. Anglik of yeah. Trójkąt bermudzki, bardziej upadek Feniksa. Połamałeś witę na mordzie wroga, upadniesz jak pizda. Będziesz pizda, jesteś pizda. Teraz konasz na tych nogach, klękaj kurwo do pały. To jest knockdown, klękaj do pały. Anglik, przebierasz się za babę, zgłoś się do Azja Express. Będziesz dawał dupy zjebie, to chleb powszedni dla ciebie.
Strzeliłem gola,
strzeliłem gola, to 2-0 kurwy.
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 Młody alkoholik, jak miałem nie pić, gdy w chacie same lamusy i kondony, różnica środowisk. My cali na czarno, a wy kolorowi. Wronek, dlaczego fani Saigonu piszą, że już masz z nami nie robić? A Anglik, przecież ty byłeś w Anglii jako pomocnik polskiej budowy. 2-0 na naszą korzyść, mordo, za ciebie się wstydzi bandura. Ona mówiła, że robisz to dobrze, szkoda, że była gruba. Kiedy się patrzę na Wronka, szkoda, że mamy taki sam tatuaż. A do Karym, do sraka, kurwy pozdro, tyle od wuja.
Ona mówi, że robi to dobrze, nie mogę przebić bony, chłopcze. Nie ma taryfy ulgowej, śmiecie swoje się kurwa jak styrta. Muszę się, żeby postrasznie dzwoniła Hymel Jadwiga. Amar klon pierdolona twierdza, nie do przejścia, nie do przejścia. Wchodzę w beat, jest git, Wronek si moje jaja. Kto powiedział, że możesz coś o nas gadać? Anglik, ty kurwo masz Demon Chain z odzysku. Będziesz tam przynosił go grzecznie w swoim pysku.
Strzeliłem gola,
strzeliłem gola, to 2-0 kurwy.
Strzeliłem gola,
strzeliłem gola, to 2-0 kurwy.
Strzeliłem gola,
strzeliłem gola, to 2-0 kurwy.
Strzeliłem gola,
strzeliłem gola, to 2-0 kurwy.